Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przechodząc ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloe, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili: czyż to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili: tak, to jest ten. A inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. Zaprowadzili więc tego człowieka niedawno jeszcze niewidomego do faryzeuszów. A dnia tego, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstało wśród nich rozdwojenie. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego: a ty co o nim myślisz w związku z tym, że ci otworzył oczy? Odpowiedział: to jest prorok. Na to dali mu taką odpowiedź: cały urodziłeś się w grzechach, a śmiesz nas pouczać? I precz go wyrzucili. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: a któż to jest, Panie, abym w Niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus: jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: wierzę, Panie, i oddał mu pokłon. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, ten czas Wielkiego Postu, który przeżywamy w tym roku, jest czasem bardzo wyjątkowym. Bo z racji tych okoliczności, które przeżywamy, tego zagrożenia zdrowia, życia, tego wirusa, tej epidemii, jesteśmy troszeczkę tak samo w tej sytuacji jak Jezus.
O czym słyszeliśmy w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Bo tak naprawdę wszyscy w tym czasie wyszliśmy na pustynię, choćby z powodu konieczności odosobnienia, z konieczności tego, że trzeba być w domu, ograniczyć kontakty z ludźmi. To wszystko wpływa, że poszliśmy za Jezusem w tym Wielkim Poście na pustynię, ale chodzi też o to, żeby ten czas duchowo dobrze przeżyć. Żeby czasami przy tym zwolnionym biegu codziennego życia, przy tej innej organizacji dnia codziennego, dobrze ten czas wykorzystać, również w wymiarze duchowym, również w tym wymiarze przeżycia Wielkiego Postu. Moi drodzy, każdy człowiek chce widzieć, mieć dobry wzrok, dostrzegać piękno świata. Lepiej mieć zdrowe oczy, bo po prostu łatwiej wówczas się żyje. Ile trudności musi przychodzić człowiek niewidomy, aby się ubrać, przejść do drugiego pokoju, czy wyjść na zewnątrz. Czy mamy zdrowe oczy, czy nosimy okulary, zawsze wzroku używamy, by dojrzeć to, co przyciąga, to, co zachwyca lub bulwersuje. Oczy przekazują nam obrazy, które pozostają w pamięci jako nasza mapa życia. W takim razie, jak postrzegamy Pana Boga? Jak zobaczyć kogoś niewyobrażalnego, którego oczami ciała nie można zobaczyć? Można go zobaczyć tylko sercem, a nie oczyma. Właśnie na tym polega życie wiarą i bycie wierzącym człowiekiem, bowiem widzimy Boga tylko sercem i oczami wiary, bo On naprawdę jest. Nasze oczy zwrócone na Boga to miłość, to uwielbienie Boga za Jego poświęcenie, za Jego miłość, za opiekę nad nami, wreszcie za ciągłe wybaczanie naszych grzechów i słabości. Moi drodzy, ewangeliczny ślepiec symbolizuje człowieka, który bez światła wiary, bez spotkania z Chrystusem pozostaje niewidomy. Nie widzi albo też nie widzi właściwie. Jego obraz rzeczywistości jest zafałszowany. Sposób życia, działania, myślenia i mówienia takiego człowieka nie wypływa z relacji z Chrystusem.
ale ma swoje źródło w jego osobistych przekonaniach i osądach. Ta natura człowieka jest zraniona grzechem pierworodnym i nie została jeszcze całkowicie uleczona. Ta ciemność, zanim rozbłyśnie światłem, jest przerażająca. Człowiek uświadamia sobie, że nie może zrobić ani kroku, bo nie wie, co go czeka, czy się nie potknie, czy kogoś nie zrani. Nie zna drogi, jest bezradny. I to właśnie pokazuje spotkanie Chrystusa i ślepca z dzisiejszej Ewangelii. Jezus jest tym, który przywraca dobry wzrok. To Jezus jest tym, który pozwala widzieć fakty, świat, własne życie takimi, jakimi one naprawdę są. Moi drodzy, dar wiary, który otrzymaliśmy bez żadnych zasług z naszej strony, można również łatwo stracić, czego przykładem jest choćby błogosławiony ojciec Honorat, jeden z patronów naszej łowickiej diecezji. Honorat wiarę stracił w gimnazjum, kiedy był chłopakiem. Atakował i wyśmiewał ludzi wierzących. Do kościoła chodził tylko dla obrazy boskiej, bluźnił, naśmiewał się z Jezusa ukrzyżowanego. Sam żałował ludzkich łez wylanych nad męką pańską, a w Wielki Piątek ostentacyjnie jadł kiełbasę. W wieku 16 lat za rzekomy udział w spisku został osądzony przez władze carskie w ciężkim więzieniu na warszawskiej Cytadeli. Tam siedział. Niewinnie oskarżony spędził w koszmarnej celi 11 miesięcy, gdzie nabawił się tyfusu i wpadł w obłąkanie. Matce, która modliła się za swojego syna codziennie w kościele, mówiono, że jej syn to wariat. I choć życie ojca Honorata wisiało na włosku, przeżył i doznał nawrócenia. Nie tylko się nawrócił, ale swoje życie poświęcił Panu Bogu na wyłączność, zostając zakonnikiem. I tak napisał: Jezus przyszedł do mnie w celi więziennej i łagodnie do wiary przyprowadził. Błogosławiony Honorat założył 26 zgromadzeń zakonnych w bardzo trudnym czasie. Posługiwał jako kapłan 19 godzin na dobę, był męczennikiem konfesjonału, gorliwym kierownikiem duchowym ludzi i poruszającym serca ludzkie kaznodzieją, a za największe szczęście uważał możliwość odprawiania mszy świętej. Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii czytamy o ślepocie człowieka niewidomego od urodzenia.
Oraz o ślepocie faryzeuszy, ludzi, którzy go otaczali. Niewidomy z dzisiejszej Ewangelii to obraz tych wszystkich, którzy są ślepi na Pana Boga i na Boże sprawy. Często zło zaślepia nam wszystkim oczy. Bardzo smutną sprawą jest ślepota fizyczna, zwłaszcza jeśli jest udziałem człowieka od urodzenia. Człowiek niewidomy nie może cieszyć się oglądaniem otaczającego go świata, kochających osób, kwitnących kwiatów, budzącej się do życia przyrody. Takiego właśnie człowieka spotyka Jezus i lituje się nad nim, uzdrawia go i przywraca mu wzrok. Lecz Jezus chce uzdrowić nie tylko cielesne oczy tego niewidomego człowieka. On chce, by również oczy jego serca, jego duszy zostały uzdrowione. To błoto, które nakłada mu na oczy, jest zapewne symbolem wszystkiego, co ciąży temu człowiekowi na duszy. Moi drodzy, od ślepoty fizycznej smutniejsza jest ślepota duchowa człowieka. Faryzeusze zwłaszcza cierpieli na tę chorobę. Dotknięci nią ci faryzeusze nie dojrzali w Jezusie, nie spotkali, nie odkryli obiecanego Mesjasza. Potwierdza to ich postawa opisanej dzisiejszej Ewangelii, w której czytamy, że w swym zaślepieniu nie chcieli uznać cudu zdziałanego przez Jezusa. Uzdrowienie tego ślepca miało być pomocą dla faryzeuszy, aby sami otworzyli oczy na swe moralne zaślepienie. Ale nawet widomy cud, który się dokonał wobec nich, niewiele pomaga komuś, kto jest niewidomy wobec siebie samego. Pierwszym odruchem zdrowiejącego sumienia człowieka jest zacząć myśleć o własnej sytuacji życia, o własnej sytuacji moralnej, o własnym sercu, a nie o poprawianiu i nawracaniu innych ludzi. I dlatego w tej chwili myślimy o sobie, o moim życiu, o moich decyzjach, o moich życiowych wyborach, a nie o innych. Myślimy o własnych zaślepionych osądach. Myślimy o własnych obmowach, oskarżeniach, oburzeniach, zgorszeniach, podejrzeniach, jako o poważnych niebezpieczeństwach, które mogą zagrażać duchową ślepotą. Przecież kiedyś staniemy przed sądem Bożym. Bóg nie zapyta mnie o grzechy innych ludzi. Bóg zapyta mnie o moje grzechy. Moi drodzy, oczy serca mogą utracić wzrok poprzez lęk, poprzez przemoc, izolację czy grzech. Wówczas widzimy siebie, innych ludzi i świat w sposób negatywny. Patrzymy ponurym spojrzeniem, z którego przemawia głęboki smutek, a czasami nawet negacja, odrzucenie życia.
Bez otwarcia serca na Boga można tkwić w ślepocie duchowej przez wiele lat. Można nie widzieć drugiego człowieka, nie posiadać umiejętności bycia i życia dla innych. Taka ślepota to niszczący egoizm, to brak miłości. Można wtedy przeżywać czas Wielkiego Postu jak duchowy ślepiec, nie zmieniając sobie niczego, nie dopuszczając do swojego serca Bożego światła, nie szukając osobistej relacji z Jezusem, nie pogłębiając jej przez modlitwę, Słowo Boże czy święte sakramenty. Moi drodzy, można też żyć w duchowej ślepocie, będąc pogrążonym w swojej nieomylności. Przy takim nastawieniu człowiek staje się coraz bardziej ślepy duchowo, nawet przez całe życie może trwać w iluzji i być przekonanym o swojej doskonałości, o tym, że ja zawsze mam rację, bo wszystko najlepiej wiem i wszystko najlepiej rozumiem. Ślepota duchowa jest bowiem zamknięciem na prawdę o sobie samym i życie w nierealnych marzeniach i w fałszywych wyobrażeniach. Nie pozwala człowiekowi przyznać się do swoich ciemnych i brudnych spraw swojego życia. A to może prowadzić do życiowej klęski. Moi drodzy, jednak obecność Boga w naszym życiu jest gwarancją, że Jego miłość zrobi wszystko, aby człowieka wyrwać z takiej ciemności, aby ukazać mu prawdziwy i piękny świat, świat prawdy, miłości i dobra. Bóg chce nam dać nowy wzrok i otworzyć nasze oczy na światło, którym jest Jezus. Prawdziwe przejrzenie i uzdrowienie jest możliwe tylko w świadomym, osobistym spotkaniu z Jezusem, który jest światłością i prawdą. Tylko On otwiera człowiekowi oczy i objawia mu całą prawdę, jak to widzimy w dzisiejszej Ewangelii. On swoją łaską i mądrością może oświecić nasze życie i wlać w nie promienie światła i prawdy. Moi drodzy, aby wyjść z duchowego zaślepienia, potrzeba z naszej strony otwarcia na Jezusa i przyjęcia Jego światła, które pozwala nam odkryć prawdę o sobie. Czytanie Ewangelii, osobista modlitwa, sakrament pokuty, karmienie się Eucharystią to dobre sposoby, by otrzymać od Jezusa nowy wzrok, by przejrzeć. Jeżeli zerwiemy z grzechem, ze złymi przyzwyczajeniami i otworzymy się na dar nowego wzroku, to zobaczymy piękno naszego duchowego odrodzenia. Moi drodzy, to otwarcie się na Boże światło pomoże nam lepiej zobaczyć, czym Bóg nas obdarował, co dla nas zaplanował i jaką drogę dzisiaj nam proponuje. Z pewnością jest to ta jedyna droga, na której możemy znaleźć prawdziwe dobro i szczęście na ziemi i dojść tą drogą do pełnego szczęścia w wieczności.
Bo to, co ma się dokonać w tym naszym dojrzewaniu wiary, to wielkopostne przejrzenie oznacza uwierzenie w kogoś, zaufanie komuś, by dać się poprowadzić przez życie. Potwierdza nam to dzisiaj święty Paweł w liście do Efezjan. Zbudź się, o śpiący, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Moi drodzy, czy to, co się dzieje w związku z koronawirusem, będzie miało jakiś znaczący wpływ na wiarę ludzi w Boga? Być może tak. U jednych pozytywny, u innych negatywny. Nieszczęścia, a koronawirus jest nieszczęściem. Jednych przybliża do Boga, a innych oddala. Ale Bóg nie obiecywał i nie obiecuje, ani nikt w Kościele nie obiecywał, że jak będę wierzył w Pana Jezusa jako jedynego Zbawiciela, to dożyję w zdrowiu, szczęściu 100 lat. Uśmieszki tych, którzy Bogu nie wierzą i Bogu nie ufają, którzy drwią sobie, że koronawirus nie przestraszy się modlitwy, świadczą o nich samych, ale nic nie mówią o wierze chrześcijańskiej. Bóg, którego my wierzymy, Bóg nas, chrześcijan, nasz Bóg Jezus Chrystus nie jest wielkim magikiem, który obiecał, że jak się będziemy modlić, to On magiczną różdżką sprawi, że będzie nam się wiodło wspaniale i bez żadnych trudności. My wierzymy w Boga, który najpełniej objawił się w krzyżowej męce i zmartwychwstaniu Jezusa. Wierzymy w Chrystusa, który modlił się w ogrodzie oliwnym przed swoją męką: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich cierpienia. Jednak nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. A zatem wiara chrześcijańska uczy nas, że do ostatecznego zmartwychwstania idzie się przez krzyż, przez zmaganie z trudnymi doświadczeniami, z trudami życia. Wiara chrześcijańska to jest ta pewność, że Bóg nas przez te wszystkie doświadczenia przeprowadzi zwycięsko. Czy z tego wynika, że nie ma sensu ufna modlitwa o konkretne łaski, oddalenie nieszczęść? Nie, wręcz przeciwnie. Nasza modlitwa ma być konkretna i ufna. W obecnej sytuacji jak najbardziej trzeba nam ufnej modlitwy o oddalenie zagrożenia koronawirusem, o zatrzymanie tej epidemii, ale powinniśmy też być przygotowani, że Bóg wysłucha nas i naszych próśb na swój sposób, tak jak wysłuchał Jezusa modlącego się w Ogrójcu.
Wiedza o koronawirusie i o tym, jak skutecznie go zwalczać, nie tylko nie neguje wiary w Bożą opatrzność, ale może wręcz do niej prowadzi i ją umacnia. My ufnie poddajemy się pod opiekę Bożej Opatrzności i prosimy, aby Bóg nas chronił i strzegł dla zbawienia, dla życia wiecznego. Bo przecież Bóg w tym Wielkim Poście, w tej sytuacji, w której żyjemy, ze szczególną mocą mówi: nie chcę śmierci grzesznika, ale by się nawrócił i miał życie. Właśnie to życie duchowe, to pragnienie przemiany serca życia, to pragnienie nawrócenia do Boga, to jest jeden z impulsów do ufnej modlitwy. Boże, chroń i strzeż nas. Boże, przeprowadź nas przez tą trudną sytuację. My chcemy być jeszcze bliżej w Ciebie, bo w Tobie jest nasza nadzieja. Moi drodzy, i jeszcze jeden wymiar tej sytuacji, którą dzisiaj przeżywamy. Rodziny, które nie mogą wyjść z domu, ludzie, którzy są w swoich domach, bo takie okoliczności. W środku rodzina z dziećmi, rodzicami, małżonkowie, dziadkowie. Czy w tym czasie prośmy i uczmy się, byśmy potrafili dobrze ze sobą rozmawiać, żebyśmy w tym zamknięciu w domach umieli budować relacje miłości, byśmy potrafili przezwyciężać lęki tego czasu razem w rodzinie, w bliskości. To jeszcze może być jeszcze jeden z owoców tej sytuacji, którą przeżywamy. Odkrycie nie tylko bliskości Pana Boga, ale też odkrycie drugiego człowieka, odkrycie tych najlepszych więzi, najbliższych ludzi, których kochamy i którzy są dla nas tak bardzo ważni. Amen.